Logico S HP firmy Graco to fotelik z grupy 0+. Jest jednym z najbezpieczniejszych fotelików w Europie dla dzieci w wieku od urodzenia do około 9 miesiąca życia, 0 do 13 kg. Logico S HP zdobył aż 4 gwiazdki w niezależnych testach europejskich przeprowadzonych przez stowarzyszenia ADAC oraz OAMTC. Spełnia także normy ECE R4404. Fotelik Logico S HP zapewnia bezpieczeństwo oraz spokój umysłu dzięki dodatkowej ochronie bocznej skorupy chroniącej główkę dziecka, najbardziej wrażliwą część ciała dziecka, pięciopunktowym pasom bezpieczeństwa, bazie, którą bardzo łatwo jest zamontować w samochodzie dzięki specjalnym prowadnicom pasa zaznaczonym na niebiesko, systemowi jeden klik zapewniającemu bezpieczny oraz łatwy system montażu w samochodzie. Fotelik Logico S HP zapewnia Twojemu dziecku maksimum komfortu. Przestronne, mięciutkie siedzisko, które zaprojektowano dla dzieci w wieku od urodzenia do 9 miesięcy. Dodatkowy zagłówek dla niemowląt. Możliwość rozłożenia oparcia, aby Twój dzidziuś mógł odpoczywać pomimo siedzącej pozycji kanapy samochodowej. Fotelik Logico S HP możesz zamontować na przednim oraz tylnym siedzeniu samochodu. Przed montażem upewnij się, że poduszka powietrzna została wyłączona. Aby zamontować bazę do Logico S HP firmy Graco w swoim samochodzie, połóż ją na siedzeniu samochodu, przeciągnij pas bezpieczeństwa wzdłuż niebieskich wskaźników. Zapnij pas samochodowy, naciągnij go w celu wyeliminowania luzu, przeciągnij go przez zatrzask na pasy, zamknij zatrzask. Dzięki regulowanej nodze baza pasuje do większości samochodów. Baza została poprawnie zamontowana. Teraz możesz zabezpieczyć swoje maleństwo w samochodzie tylko jednym kliknięciem. Jednym ruchem dopasujesz fotelik Logico S HP do bazy i jesteś gotowa do podróży. Możesz także zamontować swój Logico S HP na wózkach Graco, iść na spacer bez niepotrzebnego budzenia śpiącego maluszka.